Mamy dla ciebie teraz quiz, żebyś rozpoznał swoje fanki po pisku.
O Boże.
Czy to są twoje fanki, czy też fanki kogoś innego.
No, ja nawet.
Pokażemy ci piski, ruszamy.
To nie moje.
To nie, nie, nie. Nie. Dawid mówi, że nie, czyli czyje to fanki? Krzysztof Krawczyk.
A! Krzysiu, no to tak, to raczej nie ten target.
<laughs> Nie ten target. Lecimy dalej.
To już mogło być moje.
Mogły.
Troszeczkę za krótko.
<laughs> No wiesz, musi być trudno. Zaraz by było imię.
Tak, to może być, to są moje chyba.
No, czyli strzał, że to są fanki Dawida. Tak jest!
No tak, to ja wiedziałem, jej.
<laughs> Ale to jeszcze nie koniec.
Też moje.
Sprawdzamy.
Mhm.
Selena.
Piękna dziewczyna.
To nie koniec.
Nie koniec.
Nie.
To zapraszam. To jest Justin Bieber.
Sprawdzamy.
Fani Justina Biebera.
A skąd ty wiesz, że to mogło być pani Justina?
Bo słyszałem dużą arenę. No właśnie, tak. Jestem mistrzem w rozpoznawaniu fanów.
Słuchajcie, teraz mnie zszokował.
Jeszcze dalej?
Tak.
O, gosh. To moje.
To moje mówi.
To moje. <laughs>
No nie, po tym Bieberze to rozwaliłeś nas. I uwaga, uwaga, tak jest.